Przylasek Rusiecki, zbiornik numer osiem. Co ten pan zrobił źle i czy zrobił coś źle, oceńcie sami.
Dzień dobry panu. Społeczna Straż Rybacka, Tomasz Kołodziejski. Poproszę kartę i zezwolenie.
Akurat wyciągłem karpika. W tej chwili, proszę bardzo.
Karp czterdzieści sześć.
Właśnie się zbieram, a przy panu wypuszczę tego właśnie, którego złapałem teraz, bo jest mniejszy.
Gdzie on jest?
Tu w siatce.
O nie, proszę pana, to zaraz. Karp jest zatrzymany, tak?
Ale w tej chwili wyciągłem.
A to nie ma znaczenia.
No, dlatego wypuszczam przy panu.
Proszę pana, karp jest zatrzymany. Gdzie jest drugi karp?
Tu.
Tutaj jest?
Tak. No w tej chwili wyciągłem i się składa. No nie to, że ja chcę więcej. Nie chcę.
I tu jest ten karp czterdzieści sześć, tak?
Tak.
A tutaj w siatce mamy drugiego karpia, tak?
Tak. I go wypuszczę. I przy panu.
Znaczy, wypuści pan go przy mnie, to jest prawda.
No.
Jeszcze sobie tylko oficjalnie sprawdzę, czy to jest na pewno karp.
Tak, tak, tak.
I to jest karp zatrzymany w siatce. Dobrze.
No, w tej chwili go wyciągłem. Składam się, bo wiem, że można tylko
Dobrze. Proszę pana, w tym momencie mamy problem, ponieważ pan ma tak, jednego karpia zatrzymanego w reklamówce i jednego karpia zatrzymanego w siatce. A wie pan, że zgodnie z zezwoleniem na tym zbiorniku jest to wykroczenie, tak?
jedną, jedną sztukę, dlatego przy panu chcę to wypuścić.
Proszę pana, pan ma zatrzymanego karpia.
Nie zatrzymanego.
To nie jest zatrzymany karp według pana?
Nie, tego wypuszczam w tej chwili.
Dobrze. No niech pan pozwoli, że wykonam jeden telefon. Nie, nie, niech pan zostawi tą siatkę.
No, w tej chwili go wyciągłem, no bez przesady.
A wie pan, dlaczego tu jestem? Wie pan, dlaczego tu jestem?
No, nie wiem.
Bo z tamtego brzegu był pan obserwowany przez lornetkę, jak pan złowił jednego karpia, a drugiego pan wsadził do siatki.
No, no.
Do siatki.
No tak, ale go przy pan chcę, wy, chcę go wypuścić.
Nie ma znaczenia. Jeżeli pan złowi karpia, tu jest limit, pan wie o tym.
No wiem, jedna sztuka.
Jeden karp zabieramy i do widzenia.
Tak.
A drugi karp zatrzymany automatycznie ma być wypuszczany. Nie to, że go trzymamy w siatce. Pan to rozumie?
No dobrze, no w tej chwili tak, ale przyznałem się panu, że go chcę wypuścić.
Ale ja wiem, że, ale ja wiem, że pan się przyznał, ale to nie chodzi o to.
No.
Karp ma być od razu wypuszczony, a nie zatrzymywany w siatce. Może tego karpia wypuścić.
Ale oczywiście.
Nie wolno panu tego robić. Bo to jest takie głupie pytanie z mojej strony, ale po co pan tego karpia trzymał w siatce?
Proszę pana, chciałem się, yy, że tak powiem, pochwalić i chciałem zdjęcie zrobić.
Łowię, robię zdjęcie i wypuszczam.
Ja też nie chcę jakichś mniejszych, bo jedna mi wystarczy, chciałem tylko zdjęcie zrobić i
I tyle. Ja nie muszę ich trzymać w siatce.